Trzykrotnie zwyciężał w tegorocznej edycji Pucharu Świata Zakopane, Klingenthal, Planica, a przed nami Simon Ammann! I drodzy Państwo, na belce startowej ostatni w swoim skoku Adam Małysz! Brawo, Adam, dziękujemy! Dziękujemy za te lata, dziękujemy za te wszystkie medale, wszystkie zwycięstwa, które dla nas zdobyłeś.
Tętniącą
Wszystkie flagi w górę!
Niezłomną żywot w ramionach białych chmur.
Adam Małysz! Oczywiście zapraszamy wszystkich skoczków za chwileczkę tutaj na scenę.
I uwaga, bo łatwiej z piosenką gorącą
Adam Małysz kończy karierę sportową. Pozdrawiamy Adama! Błyskają flesze! Drodzy Państwo, tak żegna się prawdziwego mistrza. Przypomnę, czterokrotny mistrz świata, czterokrotny, w tym trzy razy z rzędu, zdobywca kryształowej kuli za cały sezon Pucharu Świata, zwycięzca turnieju czterech skoczni, zwycięzca turnieju nordyckiego, 21-krotny zimowy mistrz Polski, 18-krotny mistrz Polski w lecie. Drodzy Państwo, takie sukcesy nie spotyka się często. Takie sukcesy odnosi prawdziwy mistrz.
Teraz na pewno nas usłyszy, uwaga! Proszę wszyscy razem głośno! Adam! Adam! Dobrze, kochani, a teraz wszyscy. Dziękujemy! Dziękujemy!
Potrafimy głośniej! Dziękujemy! Panowie! Dajmy teraz się nacieszyć kibicom. Oni teraz mają zajęte ręce, aparaty, kamery. Oni chcą uwiecznić tą wspaniałą chwilę, to pożegnanie.
Kręćcie, kręćcie, kochani, wrzucajcie na YouTube'a. Tam oczywiście, jak zawsze, jak po każdej imprezie, można oglądać przez was wrzucane filmy z imprezy.
Drodzy Państwo, każdy konkurs Pucharu Świata w Zakopanem był wyjątkowy, dlatego też pożegnanie Adama Małysza jest i było dzisiaj wyjątkowe, drodzy Państwo. Oczywiście to jeszcze nie koniec. Zapraszamy tutaj wszystkich skoczków na scenę do nas.
We would like to ask all the jumpers here to come for the stage. Szanowni Państwo, taki symboliczny gest wszystkich polskich kibiców. Poprosimy wszystkich o wzięcie wąsów, zdjęcie, podniesienie do góry.
Wszystkie wąsy w górę!
Wszystkie wąsy w górę, kochani.
Jak ja mam podnieść swoje? Symbolicznie ręka w górę dla Adama. Podnieśmy rękę. Trzymamy wąsy. Tak jest. Wszyscy mają dzisiaj wąsy dla Adama. Dziękujemy serdecznie. Oczywiście za chwilę skoczkowie na scenie. Za chwilę jeszcze ten wielki, wielki finał. Ale król zawsze będzie dla nas jeden.
Prawdziwym jestem królem, bo ty wybrałaś właśnie mnie. Właśnie ja. Dla ciebie ten jedyny, niech cała ziemia o tym wie. Tak to jest, zawsze było, że za złotem goni cały świat. A ja wiem, moja miłość.
Już na scenie pojawiły się gwiazdy, osoby, które przyjechały tu specjalnie dla Adama Małysza, aby oddać mu cześć i podziękować.
Są i skoczkowie. Powoli, powoli będą z nami tutaj wszyscy. Na scenie już widzimy Papa D, widzimy braci. Jest i Kasia Wilk, jest Blue Cafe. No ale dzisiaj wszyscy, wszyscy chcą być z Adamem. Chcą być tutaj na Wielkiej Krokwi.
Jakub Janda, Czechy, szanowni Państwo. O, tyle gwiazd tutaj zjechało do Zakopanego dla Adama Małysza. Thomas Morgenstern, Simon Ammann.
Gdzie są trąby? Gdzie są trąby? Cały czas pokażmy, gdzie warto przyjeżdżać. Oni kochają.
Martin Schmitt, Gregor Schlierenzauer, Jernej Rumonen.
Zapraszamy do nas. Jest Martin.
Drodzy Państwo, 57 złotych medali na scenie. Tyle ci zawodnicy zdobyli podczas swojej kariery, jak dotychczas.
A teraz wszyscy razem zaprośmy Adama na scenę. Wszyscy razem jedno imię. Adam! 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 Adam, chodź do nas!